Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Od razu przepraszam was za to, że nie było w ogóle materiałów. Tak dosyć że mi się długo, taka troszeczkę może powiedzieć przerwa, ale po prostu nie miałem czasu i szczerze przyznaję się, troszeczkę mi się nie chciało. Troszeczkę nie grałem w Minecrafta i po prostu w tą grę też nie grałem, więc dalej nie mamy bolida. <laughs> Więc jest to no mega, słuchajcie, słabo, ale brakuje nam nie jakoś mega dużo, pół miliona brakuje nam, mamy tak około pół miliona, mówię, nie? To jest troszkę nieco ponad, tak mniej więcej, nie? Wydaje mi się, że w następnym odcinku oczywiście z tej gry powinien już być, słuchajcie, odcinek właśnie z tej sezonu. Dzisiaj nawet jeden wyścig zagramy. Słuchajcie, albo nie, tak by było. Dobra. W następnym odcinku już powinien być właśnie odcinek sezonu. Dzisiaj jeden wyścig chyba. Zobaczymy, jak długi będzie ten wyścig. Mogłem troszeczkę wyjść z wprawy, bo mega dawno nie grałem w tę grę, troszeczkę po prostu. Więc widzimy troszeczkę, można powiedzieć, że wyszedłem z wprawy, ktoś mi się wpierdziela w tył. O kurczę, no. Teraz jeszcze wyszedłem poza to, no masakra. Siódma pozycja, no nie jest źle. Okej. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, więc mam nadzieję, że jakoś pójdzie dobrze. Więc... No tak jak mówię, przepraszam was za to. No i też dzisiaj odcinek nie będzie jakiś długi, bo po prostu... O Jezus, no teraz, że... No nie wierzę, co tu się dzieje. Serio. Trochę średnio. Ale dobra. Pyk i będzie siódme, dobra. No będzie mega ciężko, żeby nawet zrobić chyba podium. A co dopiero pierwsze miejsce, no ale będziemy próbować. Troszkę nie pozostało z tych zakrętów, kurczę, no i... I cyk, dobra.
Gonimy, kurczę. No co ja mówię, raczej będę chciał jeden ten wyścig przejechać i tyle. Po prostu, żebyście mieli odcinek. Wiadomo. Swoją drogą, możecie napisać w komentarzach, czy chcielibyście serię z Minecrafta. To może namówię takiego innego youtubera Marcina V8XD, też możecie wejść na jego kanał. To może go namówię. I moglibyśmy spróbować stworzyć serwer i by może nagrywał właśnie też serię z Minecrafta. Jeśli byście oczywiście chcieli. No, kurczę. No dobra. Nie wierzę w to. Nie wyprzedzę go. Serio. Nie udało mi się wyprzedzić Albona bardzo, bardzo niedużo. I no, to będzie chyba tyle, słuchajcie, no będziemy... Tutaj dostaliśmy 11 tysięcy. To był taki, może być odcinek właśnie, żebyście mieli. Nie będzie właśnie długi, tak, bo chciałem właśnie, żeby było około takich 5 minut, żeby się szybko rzucił. Bo nagrałem go w niedzielę i też rzucę go pewnie w niedzielę, więc... No. Ogólnie tak, pierwszy był Verstappen w Red Bullu, potem był Hamilton, Leclerc, Bottas, Albon. Ja byłem na szóstym. To troszeczkę średnio, no ale co poradzić. Oczywiście zapraszam Was do zasubskrybowania kanału, jeśli jakiś cudem właśnie ten odcinek wam się pojawił na karcie. A jesteś tu pierwszy raz, to oczywiście zostaw suba. No i oczywiście łapka w górę. No i tyle chyba. Dobra, ja się z wami żegnam do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.